Konnichiwa, bracia i siostry miecze, ja jestem Nedved. A to jest kolejny odcinek Shadow Warrior. Witam was w kolejnym odcinku Shadow Warriora, gdzie będziemy się chodzić mordować i w ogóle mierzyć się z demonami, nie tylko własnymi, ale i cudzymi. Już ktoś tu na mnie warczy i dostanie pięknego ciosa prosto w rękę i tak, proszę państwa, cóż za akcja, pociachany na malutkie kawałeczki. Cóż za wejście, proszę państwa, co on zrobił z nim, to on tu teraz się ledwo co pozbiera, chłopak. Nie wiem, czy w ogóle wstanie. <laughs> Ta, czemu by nie? Jak tam, co tam u was, co? Czy mi się zdawało? Nie, nie zdawało mi się. No, słyszałem jakąś dziwną muzyczkę. Zaraz tam pójdziemy. A, tylko tutaj wszystko sobie zgarniemy. A wszystko co jest, apteczki, aptecz, oprócz apteczki, no, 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 akurat apteczkę mam pełne, to znaczy życie mam pełne. O, dobra, idziemy dalej. Ehm, co my tu mamy? Coś... Wiedziałem, chodźcie to! Come get some. Aha! A, co, ja mam do ciebie iść? Ty chodź do mnie. Pff. A ja tak, przy okazji i niestety właśnie um, ostatnio zakończyłem serię Outlasta. No wiedziałem, że to gdzieś tyle odcinków będzie mniej więcej. No tak jakoś krzywo tam idzie, ale mam większy problem, czyli tego kolesia, e, którego musimy a, w pierwszej kolejności e, przy tego wskrzesz wskrzeszacza. Tak, on tam chyba wskrzeszał te demony, z tego co pamiętam. Coś tam. I tą barierę zawsze, no ja jak mnie tą, z, z tą barierą denerwuje, to właśnie tą, którą postawił teraz. Jest fajnie. Chodźcie do kółeczka drewniastego. Ha, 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 ha. Gincie wszyscy z mojego miecza. Nie tylko. Co? Nie wstawaj. Najlepiej nie wstawaj, wiesz, gościu. Wypad. E, powiedz, czy na niego działa serce. Byłoby fajnie. No co, nie zadziałało. No, jakiś żart. No, no, naprawdę. Znowu tą barierę żeś postawił. Nie bój się, ja wiem, jak do ciebie dotrzeć. Mniej więcej tak. Uhu. Nie, czekaj, czekaj, nie bierzesz apteczki. Jeszcze nie, teraz wziąć apteczkę. Aaaa! Nie ma tak się wpierniczyć w kogoś. Aaaa! Widzieliście tą ilość krwi? Uwielbiacie to, powiedz. Ja też to uwielbiam, nie bójcie się.
Uhu! Yeehaw! Come get some! Tak, skończyliśmy serię z Outlasta i teraz się zastanawiam, co zacząć. No bo tak, e, mówiłem tam trochę o tym Borderlandsie. Jeszcze jest Saints Row i Darksiders. Tylko że no niestety e, mam po... Mm, chciałem dzisiaj nagrać tego Saints Row, jednak mamy problem z połączeniem. Ja i mój towarzysz do grania. Także nie, nie wiem. Chyba po prostu wrzucę drugi odcinek Shadow Warriora. Tak będzie chyba najlepiej. Nagram dwa odcinki i po prostu je wrzucę dzień po dniu. Aaaa! Co tam idzie? Wezmę was wszystkich pod moje skrzydełka. A gdzie? A, karma. Z czego się śmiejesz? No zaraz dostaniesz w pysk za to śmianie się ze mnie. Nie! Nie, chodźcie! Masz. O, człowiek. Nie, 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 nie. Mam tu tyle serduszek, że kurna was pozabijam wszystkich tymi serduszkami. A czemu by nie? Dawaj to serce! Gdzie to serce jest? Nie wziąłem serca. Dawaj serce! Dobrze. Co byś chciał? Masz. Podzielę się z tobą, no czemu by nie? Uhu. A ten co? Chciałbyś coś? Chodź ta! Chodź ta! Ta! Nie pokonasz mnie! A! Jeszcze apteczkę sobie wezmę po drodze. Fuck yeah. Uuu, niezła akcja, co wy na to? No co my tu mamy? Jakiś posążek bez łba. No to pewnie moja sprawka. No tutaj większość kolesi jak się ze mną spotka, to jest albo bez głowy, albo bez ręki, albo bez czegoś. O, otwieraj drzwi, proszę. <gasps> Duży zapis. Mały zapis. No, no. Nawet nie wariuj. Tak bardzo cię prosimy na odcinku, żebyś nie wariował, albo wariował więcej. Bo jak wariujesz, to jest większe emocje i w ogóle, i lepiej gadasz i w ogóle, i wszystko. Czy ja mam zejść na dół? Chyba da. Dobra, najwyżej będę się... Kasa! Się trochę rozejrzałem, bo nie wiedziałem, o co kaman. Uhu! Opsiam. Co znowu? Nie! Nie to. Wypadł.
No, wiele lepiej się tak strzela z rewolweru. Uuu, tylko że stanie w miejscu nie jest zbyt moją mocną, mocną, moją, moją mocną stroną. Dobra. That's feel good. Nie wiem, czemu naciskam, jak mogę przytrzymać. Spoko. Już? Wszyscy? Jak coś to mam więcej dla was, także no śmiało walcie do mnie, ja was wszystkich tutaj pogarniam. Jak coś. Właśnie szukałem wejścia na górę. Tak przy okazji, wiecie, no, przy okazji, jakbyście nie zauważyli, to to jest wejście. Nie, Nedved. Znaczy ty, Nedved. Ja jako Nedved i ty jako Nedved, e, okej. I znowu będę pięć razy spadał, mhm, jasne. Jeszcze czego nie ma tak dobrze. Pa, nie ma tak kurna. Leczenie podczas ładowania mieczyka. Fuck yeah. Nie lubię takich, o kurde, trzeba jak naszukać się. O, ale bym spadł. To sobie chyba nie byłoby głupim pomysłem, bo trzeba to zrobić. Nie, nie trzeba. O! Yeah, baby. Widziałeś to? Yeah, apteczka i kasa. Dawaj, dawaj. No. Pięknie. Następni. Chodźcie. Uhu. Nie. Ale piękne lagi, jak ja to kocham. Wszyscy to kocham. To ja sobie stąd wyjdę, bo tutaj nie ma lagów. O. <laughs> To był twój błąd, koleś. Nie! Ta!
Hey, I think you dropped something. Oh,
<laughs> To, to, to dobry był tekst, to był dobry tekst. Coś ci upadło, a to twoja krew, o, spoko. Nie. Chodź, chodźcie, ja, ja, ja się, ja tu poczekam. Gdzie oni poszli? Przepraszam. Hello Houston, gdzie jesteście? Jesteście? Dostał! Dostał! LOL, jakim prawem on jeszcze żyje? Gdzieś tu jesteś, jesteś, chodź tu. Wujek Nedved cię pogłaszcze, chodź. A, mam cię. Nara. Głobie. Co my tu mamy? Hmm, działko moje ulubione. Tylko że nie mam do czego strzelać, tak?
Okej. Ja nie wnikam, to nie, mnie to nie interesuje, ja to, mnie to nie było w ogóle. Ja sobie idę. O, coś tam się lśni, coś dla mnie. Mówię, co tu leży, to głowa tego kretyna. Tylko co nie lubię. Kogo tu lubić w tej grze, kurna? Wszystkich trzeba zabijać. Nie ma co lubić, kurna. Trzeba zabijać, pamiętajcie ludzie. W takich grach nie ma co kogo lubić. I co? Niech zgadnę, trzeba teraz z działka skorzystać, nie? Skąd ja to wiedziałem? Obracaj szybciej, dziękuję. Yeah! <laughs> Gincie! Gincie, przebrzydłe istoty latające! <laughs> Wszystkie! Wszystkie zmiotę! Zmiotę was! No chodź tu, zero. To nie, to nie. Będziesz chciał, kurwa, żeby cię zabił. Nie zabiję, zobaczysz. Aha, kłamałem. A! Jeszcze jeden. Chodź tam! Nera. Już? No, losie, jeszcze jeden. Wypadł. Dziękuję. Ja. LOL, prawie wszystkie shurikenki dostałem. Jaki żal. A stałem w miejscu, nic nie robiłem, nie? Żeby nie było. Machasz mieczykiem, unikasz wszystkich ciosów, robisz taką rozróbę, że szkoda gadać. Nie, dostajesz trzy i pół shurikenka, stoi w miejscu i korzystasz z działka. O, dostaniesz pięć shurikenków. Takie. Co? Zilla, ty to oddawaj mieczyk, bo jak nie, to się kiepsko to dla ciebie skończy, wiesz o tym, nie? No, bo jak ja tam dotrę do ciebie w końcu, to pożałujesz. Zginiesz marnie. No co ci będę mówił, no kurwa, co ci będę dobijał w bawełnę, no. Spotkanie ze mną równa się je, jed, jednym skutkiem, no, także wiesz. Za wesoło masz koleś. Twoja, twoją przyszłość widzę marnie. No, uuu. A tu co mamy? Nic nie mamy, okej. Liścioje! Mi atakuje. Zapis. So good. Nie, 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 nie wolno mi nucić. Bo jeszcze kurna prawa autorskie YouTube'a wyskoczą i co będzie? Dopiero będę miał problemy, kurna, znowu tam trzeba będzie się tłumaczyć, bo... Ja pitole. Nawet ponucić się nie może człowiek, bo... YouTube, wiedziałem, że coś tu jest, bo to było zbyt podejrzane. Secret Fund.
Co tam, chłopaki? Żeście się namodlili? Do końca... Jakbyś kurna stracił chociaż jeden punkt życia, to będzie normalnie zabił. Harakiri czy... Nie, czekaj. Co to było? Harakiri czy seppuku? Napisz... Nie, nie pamiętam. Nie, jak coś tam mi powiadomcie w komentarzach, co było. Co było które, bo już nie pamiętam. Bo seppuku to było co innego i harakiri to było co innego, tylko nie pamiętam, co było to które. Także możecie mi napisać w komentarzach. Piszcie w w w kropka nedved kropka com. Co? Nie, nie mam własnej strony internetowej, no co wy? Porąbało was? Dobra, zbieramy wszystko. Drzwi otwarte, proszę wejść. No ej, no! Fuck, bitch. Czego się na mnie drze? Chcesz dostać? Dobra, wiem, że chcesz dostać. Dobra, jeszcze nie krzycz. Aha! Wow, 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 ziom, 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 ziom. Przykro mi, ale z, z tyłu nie masz tarczy. No e, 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 e. Dostał. A tam ci co? Co kombinują już za moimi plecami? Wypad! Dobra. No co? O, o, nie w tą stronę się wycofałem, ale spoko. Ty, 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 ty. Serduszko. Lol. Tamty co? Ej. Aaaa! Szkoda, że ci nie trafiłem. Aaaa! Wypadł. Dobra, następny do kolejki. Next, please. Come on. Aaaa! Widziałeś to, widziałeś to, demonku? Jesteś martwy. Następny. Nie to. Lol. Nie trafiłem, naprawdę. Yeah, baby. Tak to się robi w Shadow Warriorze, ludzi. Nie wiecie jak, to się teraz dowiedzieliście. Ach. Otwieraj, dawaj kasę, bo nie ma czasu, kurde, trzeba odcinek nagrywać, bo jak nie, to kurde. Osoby będą, jakieś hejtery przybędą i dopiero będzie... Czy ja minąłem główną ścieżkę? Główną? Nie? Nic takiego nie mówiłem. Nie, no co? Czy słyszałem? Biegnę! Zaraz mi się sprint kończy. Mówiłem? Mówiłem. Nie to, żebym nie mówił, ale mówiłem. Dobra, tam stąd są drzwi wyjścia, a tu co jest?
Oczywiście Nedved chce coś, o nie, kasa! No normalnie biegłem półtora kilometra po kasę, nie? Szac. W sumie. U nas w Polsce <laughs> jakbyś za bieganie, to znaczy nie, za bieganie dostaje się kasę. A takie bieganie, bieganie, takie wiesz. Biegniesz sobie dwadzieścia metrów, a to kasa leży, pięć tysięcy na, na, na środku ulicy, tylko dla ciebie, nie? Dla ciebie, nie? Nie to, że dla kogoś z boku, czy coś, tak, coś w tym stylu, nie? Człowiek, tylko dla ciebie. Włączyliśmy sobie latareczkę, żeby dobrze widzieć. Tak, oczywiście Nedved musiał nie trafić. No, lol. Obsiaj, dziękuję. Dobra, ty tam mieczyk, wiesz, nie odzywaj się, bo ty masz gówno do omówienia, to znaczy nie masz najwięcej do powiedzenia. Bo ja tylko cię dzierżę, tylko ciacham, no także wiesz. A tamci co? Co oni robią, lol? Widzicie to? Bawią się. Lol. O, fuck, to był błąd. <laughs> Oczywiście dla nich. Nie, tylko nie ty! Tylko nie wy... O, fuck, znowu was jest dwóch? Nie wyrobię. Chyba ci coś swędzi, że was jest dwóch znowu. Nienawidzę. Nie. Nie. A! Shut up. Au. A leci tak. Fuck. Uhu. Cześć. Mnie tu nie ma. Mnie tu jak coś tu nie ma. Fuck, czy to jest tak, czy to jest ślepy zaułek. E, leczenie. Leczenie. Dziękuję. Merci, tak podziękujesz mi. No kurna, no przestań, Nedved, bo znowu będzie... No lol. No i gadaj z nimi, no. Dobra, jeden dostał. Tylko że kurna ich tu jest dwóch, właśnie o to chodzi. I leczenie. Bo tak, bo, bo czemu by nie? A chodź, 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 daj, daj do wujka Nedveda. A tu sobie pobiegam w kółko, żebyście się zmęczyli. Tak, przy okazji mnie trafili. No fuck. No i tak to wygląda właśnie. Walka z nimi. Cześć. No fajnie, ślepy zaułek tam.
Przepraszam, chciałbym przejść. Mnie tu nie było. Nic nie widziałeś. What the fuck? O, ale piękny unik. Nie. Ups. No tak, nie ma tak się wpierniczyć na, na, na mordę im. No tak, nie wyjdę teraz. Dziękuję. Ja w rogu, o, jeden po lewej, drugi po prawej. Ech, naprawdę oni mnie denerwują. No ej, no bez lagowania proszę. No. Czekaj, bo na nich było dobry ten. O, właśnie. Headshot. Nara. LOL. Da! Piękne to było. To też. Odwrót. A! Ła! Ła! No puszczaj mnie. Tylko on mnie w ogóle nie trzyma, ale to z czego? Mam nadzieję, że naprawdę to coś daje. A może jednak nie. Na! Naprawdę stuprocentowe skupienie, jeśli chodzi o walkę. Tak! Kusza jest na nich najlepsza. Tylko trzeba ich porządnie trafić w tył. Muszę naprawdę to zapamiętać, bo kurna, ta kusza naprawdę przy nich je, ma, ratuje mi życie. A, widzieliście to? O! Dwa strzały. I po kolesiach. Nie, no naprawdę, jeszcze ktoś tu idzie. Muszę sobie zrobić miejsce.
Haha! Headshot. Nie, tylko nie on. Dawaj głowę demona. Pospawamy sobie. Jak zwykle. Myślisz, że cię nie widziałem za, za sobą? Chyba ci coś swędzi. Mega demon. Właśnie, mieliście kurna go nazwać, a nie się opierniczacie. Sam go nazwę, będzie się nazywał Franek od dzisiaj. Franek Demon. Gitara. Wypad. Nie będę z tobą gadał nawet. Jest obecny. Kasa, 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 amunicja. Tak, jakiś tam demon chce w ogóle mnie zabić, ale ja nie zwracam na niego uwagi. Co jest? Wypad, koleś. Czekaj, bo tam leży jedno serduszko. No ej! Właśnie. Tak to miało wyglądać. O! Pięć shurikenków, ludzie! Full wypas. Hmm. Wygląda tak, jakby tą strzałę można było wziąć, ale jej nie mogę wziąć, nie wiem czemu. Ale okej. Um, co my tu dalej mamy? Gdzie my tu mamy iść? Tutaj, dobra. Wejdziemy sobie przez drzwi! Dobra, jestem. Ludzie, jestem w następnej lokacji. Uuu, ale lag. Przepiękny. Kocham to. Ktoś z lagami, łapka w górę. Dobra, tutaj to mogę światełko sobie zgasić, to znaczy latarkę. Bierzemy co trzeba i lecimy tak się. Dobra, kasa jest. Dobra, tu coś jeszcze mamy. Ale tu się świeci. Ja pitole. A. Strzały na maksa, spoko. Znowu świeże powietrze. Jak znowu będę musiał skakać, to normalnie nie wiem, co ze sobą zrobię. Nie, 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 my to nie, nie. Nie. O, tu coś jest. Co tu jest? Skok, aha. Jak spadniesz, to będziesz musiał zapindalać naokoło znowu. Co, myślisz, że ja go nie zauważyłem?
Wypadł. Ups, reload. Czekajcie. Dobra, dzięki. Ej, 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 ej. Naprawdę. No strzelaj, ej. Tomek. Tomek Ninja. O, o. Nie za dużo was tutaj trochę? O, ja jednego nie mogę trafić. No lol, no przecież go trafiłem, no what the fuck. A, reload. Wypadł. Zaczynacie mnie denerwować. Jak ktoś zaczyna denerwować, to wiecie, jak to się kończy. No i tak po prostu sobie ten? Myślałem, że ten, co produkuje te, te, te turlające się coś, tutaj będzie na samej górze, a go tu nie ma, no, wyrąbane ma. Co za demony, no mówię wam. Spodziewasz się go, a jego tutaj nie ma. O, kolejką możemy jechać. Tak myślałem, że to jest koniec chapteru, także odcinek będzie trochę a, dłuższy, albo krótszy, nie wiem, zobaczymy. A, to był Shadow Warrior, <laughs> ja jestem Nedved i zapraszam was na kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć i na razie.